Cześć siemanko, witam w kolejnym treningu życia. W tym odcinku porozmawiamy o tym, jak można kontrolować masy. Ale nie tylko. Porozmawiamy też trochę o uzależnieniach i hedonizmie. Zobaczmy zatem, jak system tworzy uzależnionych. Szczury, szympansy i my. Na przestrzeni lat były prowadzone różne eksperymenty. Najczęściej były to eksperymenty na zwierzętach. Jest kilka takich, które bardzo dają do myślenia i bardzo wpasowują się w moją narrację życia. Pierwszy będzie dotyczył uzależnień. Otóż co zrobiono? Zbudowano klatkę, po prostu boks, do którego wpuszczono samotnego szczura. Pojedynkę. Pusta klatka, bez żadnych placów do zabaw, jeden pojedynczy szczur. Wstawiono dwa dozowniki z wodą. Jeden z czystą wodą, a drugi z wodą z heroiną. Okazało się, że szczur, będąc w samotności, nie mając żadnej możliwości do socjalizacji, ani do żadnych zajęć rekreacyjnych, zaczął dużo częściej spożywać wodę z heroiną. Aż do momentu, w którym spożywał tylko i wyłącznie wodę z heroiną. Chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, jak ten eksperyment się skończył. Szczur w którymś momencie zwyczajnie przedawkował heroinę i zdechł. Ale to nie koniec eksperymentu, bo w drugiej części tego eksperymentu zbudowano tak zwany Rat Park, czyli zbudowano dużą klatkę, w której był ser, inne szczury, różne miejsca do zabawy, jakieś kołowrotki czy tuneliki. Generalnie było dużo miejsca i dużo przestrzeni do socjalizacji i do relaksu. Dookoła Rat Parku umieszczono 4 dozowniki z wodą, czego 3 były z heroiną, a jeden z czystą wodą. Jak sobie już pewnie jesteście w stanie wyobrazić, w Rat Parku szczury praktycznie w ogóle nie zaczynały używać wody z heroiną. Piły czystą wodę. Jaki z tego zatem wniosek? Czy jest jakaś bezpośrednia korelacja z uzależnieniem i samotnością? Doszło do takiej sytuacji, że szczury, które miały możliwość zabawy, miały możliwość rozmnażania się, miały możliwość do wytwarzania uczuć, uczuć tak bardzo potrzebnych nam w życiu codziennym, nawet gdy mogły się odurzyć, nie chciały tego robić, bo dostawały wystarczająco dużo bodźców z codziennego życia i nie musiały ich tłumić. Warto mieć na uwadze, że uzależnienie od czegoś wcale niekoniecznie rodzi się w kontakcie z daną substancją. Uzależnienie ma podłoże w poczuciu wartości, w samopoczuciu, tym jak patrzymy na świat, jak odczuwamy świat, czy jesteśmy szczęśliwi, czy szczęśliwi nie jesteśmy. Jeżeli spojrzysz na swoje życie i na uzależnienie z tej perspektywy i zamiast skupiać się na tym, jak unikać substancji, skupisz się nad naprawą swojego otoczenia i nad naprawą tego, co jest dookoła siebie, jest duże prawdopodobieństwo, niepewność, że łatwiej poradzisz sobie z jakimkolwiek nałogiem, który cię dotyczy. Bezwarunkowo już wiadomo, że każde odurzanie się, każde wprowadzanie się w stan intoksykacji jest ucieczką od twojej percepcji na twój świat. Warto o tym pamiętać. Dlatego tak istotne jest, żeby naprawić samego siebie, żeby zacząć od własnego szczęścia, żeby potrafić żyć i funkcjonować i koegzystować w świecie, w którym są ludzie. Ludzie, którzy mają dawać nam emocje. Emocje różne i przeróżne, ale to my, naszym kompasem Mamy być w stanie dobrać sobie otoczenie tak, żeby czerpać tylko te pozytywne emocje. Bo mimo tego, że nikt nie przyjdzie nas uratować, mimo tego, że oczywiście życie to samotna droga na poziomie rozwoju, na poziomie celu, to jako istota jesteśmy gatunkiem stadnym i musimy funkcjonować w społeczeństwie. Po jednej stronie możemy zdać się na to, jakie życie nam rzuci otoczenie, po drugiej stronie możemy mieć nad tym kontrolę i sami tworzyć takie otoczenie, w jakim chcemy funkcjonować. Oczywiście samo otoczenie nie rozwiąże wszystkich Twoich problemów, ale jesteś produktem swojego otoczenia. Dlatego musisz o siebie walczyć, musisz o siebie dbać i musisz siebie szanować. Wtedy otoczenie odpowie tym samym, a Ty na nic innego sobie nie pozwolisz. Przejdźmy teraz do innego eksperymentu z lat 50., kiedy to badano szympansy. Badano, jak szympansy zachowują się w swoim naturalnym kohabitacie. Ale oprócz tego badania sprokurowano szympansom jeszcze jedno środowisko. Środowisko sztucznie zurbanizowane. Takie, w którym trzeba walczyć o jedzenie. Takie, w którym jest ciasno. Takie, w którym jest gęsto. I takie, w którym nie ma swobody poruszania. Dzisiejsze agendy próbują za wszelką cenę ukryć to badanie i nie chcą, żeby to badanie przeniknęło do mainstreamu, bo jest zwyczajnie niewygodne. Jest po prostu niezgodne z propagandą marzenia, które system nam sprzedaje. Bo to, co się okazało, jest niezwykle interesujące. Otóż szympansy w swoim naturalnym kohabitacie, tam gdzie miały miejsce, tam gdzie miały przestrzeń, tam gdzie mogły spokojnie funkcjonować, koegzystowały w dobrych i zdrowych relacjach. Natomiast w tym nadmiernie zurbanizowanym środowisku szympansy zaczęły przejawiać szereg nowych zachowań. Szereg zachowań dziwnych, bo musiały walczyć o przestrzeń, musiały walczyć o swobodę, były przebodźcowane. W związku z czym zdecydowanie częściej dochodziło do aktów agresji. Jeszcze częściej dochodziło do aktów przemocy na różnym tle. Ale jakby tego było mało, to w tym środowisku szympansy dużo częściej zaczęły przejawiać różnego rodzaju zachowania, które można by określić w szeroko pojętym nurcie jako formę dewiacji, na tle również seksualnym. Co oznacza, że szympansy w tym otoczeniu gwałciły się nawzajem, zabijały, biły się, atakowały się. Dużo częściej dochodziło do przemocy na tle seksualnym, jakkolwiek to brzmi, wśród zwierząt też jest przemoc seksualna. Ale co ciekawe, dużo częściej w tych mocno zurbanizowanych przestrzeniach dochodziło do zachowań homoseksualnych, tam gdzie pojawiały się bodźce. I teraz proszę mnie źle nie zrozumieć. Nie jestem żadnym homofobem, mam przyjaciół homoseksualistów i absolutnie nie uważam tego za dewiację. Ale uważam, że tolerancja otworzyła przestrzeń na trend. Trend, w którym pewne zachowania stają się modne. W momencie, kiedy LGBTQ whatever odkleja się od logiki i zaczyna być ideologią, dochodzi do przestrzeni, w której zaczyna być trendem. Jeżeli spojrzymy sobie na ilość deklarowanych, podkreślam deklarowanych, związków homoseksualnych w silnie zurbanizowanych miastach, tam gdzie przestrzenie są ciasne, versus ilość związków homoseksualnych w tych mniej zurbanizowanych przestrzeniach, czyli wieś, małe miasteczko, osady, to dojdziemy do ciekawych wniosków, że procent tych związków homoseksualnych jest dużo, dużo większy w przestrzeniach zurbanizowanych. Może to oznaczać tyle, że przebodźcowanie, Hedonistyczne podejście do wielu rzeczy, propagowanie pewnego rodzaju trendów, wejście pewnych zachowań w modę doprowadza do sytuacji, w której umysł człowieka kształtuje się w jakimś kierunku. I wśród młodzieży, młodzieży zwłaszcza, które dopiero rozwijają swój światopogląd, które są na takim bardzo trudnym etapie rozumienia swojej tożsamości, kim oni tak naprawdę są jako ludzie, jest duże ryzyko, że w związku z niskim poczuciem wartości siebie, brakiem miłości, brakiem akceptacji, czy zwyczajnie zbyt dużą ilością bodźców, taki młody człowiek może dojść do wniosku zupełnie mylnie, w wyniku pewnego rodzaju propagandy, że jego tożsamość jest inna niż by była. I można się obrażać, można się denerwować, ale ten fakt jest niepodważalny. To są badania naukowe, to są badania, to jest statystyka, to nie jest żaden wymysł. Oczywiście zaraz wszyscy powiedzą, przywołaj te badania. Znajdźcie sobie. Ja nie jestem gusem. Ja tutaj wyrażam swoją opinię, szerzę swój światopogląd i rzucam tematy do dyskusji. Najważniejszym wnioskiem z tego, tak jak i przy pierwszym eksperymencie, jest to, że przestrzeń ma wpływ na to, jak kształtują się nasze instynkty. Bardzo często to przestrzeń kształtuje nasze instynkty. Dlatego warto pamiętać, że gdy zaburzymy naturalne środowisko, pojawia się przemoc, rozpaczliwe poszukiwanie przyjemności i destrukcja. I jak się przyjrzycie temu, co się dzieje w Europie Zachodniej czy w Stanach Zjednoczonych, OnlyFansy, pornografia, prostytucja, wszechobecny hedonizm, który głównie eskaluje w dużych miastach, można by przyjąć stanowisko, że to badanie ma bardzo duży sens. Co oczywiście nie oznacza, że mniejsze miasta są pozbawione takich przypadków. Hedonizm jest wszechobecny. W dużych miastach po prostu jest dużo ciaśniej. Ostatni eksperyment, który już jest wszem i wobec chyba wszystkim znany, to eksperyment o 5 szympansach, które wsadzano do klatki. I w momencie, kiedy któryś szympans próbował się wspinać i wyjść z klatki, polewano je zimną wodą ze strumienia. W związku z czym spadały i przestały się wspinać. Polewano je tą wodą tak często, aż przestały się wspinać. Po pewnym czasie podmieniono jednego z szympansów. Wrzucono nowego, świeżego szympansa, który oczywiście nie wiedział o psikaniu wodą. Ten jeden szympans zaczynał się wspinać i chciał uciec z klatki, na co wszystkie szympansy zostały polane wodą. W związku z czym tamte 4 szympansy, które już wiedziały o psikawce, przy następnej próbie zaczęły go ściągać i powstrzymywać. W pewnym momencie podmieniono jednego szympansa na zupełnie nowego i świeżego. W momencie, kiedy ten zaczął się wspinać, pozostałe 4 go ściągały na dół, żeby nie być polane wodą. No więc i on przestał się wspinać. Za jakiś czas podmieniono kolejnego szympansa. I w momencie, kiedy on zaczął się wspinać, tamte szympansy ściągały go w dół, bo nie chciały być polewane wodą. Za kolejny okres czasu znowu podmieniono szympansa na zupełnie nowego. I takich podmieniano, aż w klatce nie było ani jednego szympansa, który kiedykolwiek został polany wodą. I żadne z nich nigdy nie próbowały się wspinać i uciekać z tej klatki. To oznacza, że przez ten okres czasu podmiany, oblewając wodą jedno pokolenie, zaprogramowano zachowanie, w którym jedynym sposobem na przetrwanie w klatce jest niewspinanie się. Doprowadzono do sytuacji, w której po kilku wymianach żaden szympans już nie wiedział i nie znał powodu, dla którego nie może się wspinać, bo został zaprogramowany nie przez system, ale przez pozostałe szympansę? Ciekawe, prawda? Podsumowując, jak wygląda to nasze dzisiejsze społeczeństwo? Jesteśmy jak te szympansy w stworzonym sztucznie mieście i jak te małpy, które ściągają siebie nawzajem, choć nawet nie wiedzą dlaczego. Hedonizm, uzależnienia, przemoc, depresja to nie są błędy systemu, to są jego funkcje. System chce, żebyś był słaby. System chce, żebyś uciekał w przyjemność zamiast walczyć o swoją wolność. Byś bał się wspinać na drabinę sukcesu, bo szczęśliwy, świadomy człowiek to człowiek, którego nie da się kontrolować. Napisz proszę w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia. I bardzo proszę pamiętaj, nie jesteś samotnym szczurem. Nie jesteś skazany na życie w klatce. Szczęście nie leży w heroinowej wodzie. Szczęście to sens, więzi i wolność. Jeśli chcesz naprawdę zmienić świat, zacznij od zmiany swojej klatki, bo tam zaczynają się problemy. To był mocny odcinek, jak każdy, bo tu rozmawiamy do kości. Jeżeli podobała Ci się treść tego odcinka, koniecznie zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, no i zasubskrybuj ten kanał. Nie jeździ się na gapę. Życie jest proste, sami je sobie komplikujemy.